Okej, więc jesteśmy z powrotem i... i co? Okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Więc tak, zagramy sobie na początku trening.
No,
Tutaj trening po prostu to jest to samo co zwykła gra, tylko nie z ludźmi, tylko z...
botami.
z botami. Nie, dobra, zobaczymy jaką... Na razie mamy do wyboru tylko talię z tą Jane'ą Proudmoore, dziesięć kart, po pierwszy level. Standardowo ta umiejętność, która była pokazana i wylosuje nam... Sami możemy sobie wybrać przeciwnika. A jest taka coś jak losowo? Byłoby ciekawiej. Tak jest Czarnoksiężnik, czy Warlock, Paladyn, Roach, Priest, Druid, Shaman, Warrior i, i oczywiście Mage i Łowca Hunter.
Nie.
Dobra, bo jadę tymi polskimi nazwami. <laughs> Polska wersja jest zawsze spoko w każdej grze. W tej szczególnie. E, no dobra. Mogę walczyć z innym mage'em. Nie no, ja bym chciał randoma. Dobra, Paladyn. Ogólnie to wygląda tak z tego co wiem, że jeżeli się wygra z jakimś przeciwnikiem, to się dostaje jego talię, tak? Więc dostanę talię Paladyna. Maciej ma słuchawki na, na uszach, bo jakby nie miał, to by pewnie spojrzał na mnie z krzywą miną. <laughs>
Znowu skrzydło.
No albo właśnie wręcz przeciwnie, hehe się uśmiecha. Mogłem talię, mogłem wziąć przeciwko sobie Huntera, ale wziąłem już tego Paladyna. Dobra.
Jaina Proudmoore kontra Uther Światłodzierżca!
Mam go
Uther. Uther nie żyje.
Będę walczyć z honorem.
Prosisz się o lanie.
Dodatkową kartę, no dobra.
Jak ci się nie podobają jakieś karty, możesz se je wymienić.
Mówisz, że mogę se je wymienić. To se bym tego wymienił. Bo chcę jakąś za jedynkę. Dostanę jakąś za jedynkę? A dupa, dostałem jakąś za trójkę. O, ale mam ten żeton. To działa tak, że otrzymuję jeden dodatkowy kryształ many w tej turze, bo on zaczyna pierwszy. On nic nie zrobił, więc teoretycznie mogę zarzucić to od razu i wystawić tą bestyjkę na start. I to chyba było dobre rozwiązanie. Wydaje mi się tak.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
No, kartę sobie dobierze. Od razu mu to zniszczę, nie będę się pierdził. A, teraz mam dwa many. I to jedyne co mogę zrobić to tak.
O, o!
I tak.
Wow, broń.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Jeden damage i cztery wytrzymałości. Znowu to samo, kolejną kartę dobrą. O, już się bałem, że w życiu mi zaatakuje. Tego potwora mi zaatakuje. Wtedy nie mógłbym tak po prostu tego rozwalić. Dobra, jedziemy tak. To jeszcze żyje. Nie będę na razie zwiększał damage'a. E, nie. Na razie zagram tak i ta jedna mana się zmarnuje. Ale myślę, że to jest jakieś dobre na początek. O jeny, szarża dwa na pięć. Przegięte to. Ogólnie atakowanie tym... Aha, jeden manę chyba go kosztuje. Nie wiem, czy to go kosztuje jeden manę, ten atak. Dobra, nieważne. O, tym... Tym mu zdejmę tego. I od razu w H P. Tak go będziemy podgryzać po trochu.
Podaj mi klucz łukowy.
Gotów do akcji!
Co? Okrzyk bojowy, co? Dobierz kartę, aha. Dużo ma na tym dobieranie kart. Dobra, ten jest tauntem, ale go zabiję od razu. O, i mam już pięć many, więc mogę od razu tak.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
Tak jest. Taunta zdjąłem. To ma cztery życia i dwa ataku, pewnie mi tego zdejmę. O tak, paladyn! Zjechałem mu sześć H P w trzy tury. On w jednej turze odrodził sobie sześć H P. Nienawidzę paladynów. <laughs> Nienawidzę paladynów. No teraz stworzę za jeden many został. Nie, to, to na razie nie. Na razie tego z tauntem.
Dingo!
Dwa many jeszcze. Nie, no na razie bym zdjął to.
Tym to ja się zajmę.
Niech będzie ten murlok. Może zwróci na siebie tą uwagę tego gromka. Jakby myślał ten Palek, ale to jest komputer, to by zaatakował tego tą.
Mam wilkach na spluwa.
O, jeszcze lepiej. Wywołał jakiegoś stwora, który automatycznie strzela na dwa. A, jeszcze dał mu bańkę, żebym nie mógł go zabić. Aha, on nie mógł zaatakować, bo miałem tamto, zapomniałem. Kurde. Dobra, zdejmę mu bańkę tym pociskiem i zniszczę mu to za murloka.
E, Manu!
trzy damage'a w H P. Nie, dobra. Zrobimy tak.
Powiesz na to!
I tak musi atakować tam. No nie! Jebany młotek. Szarża. No, pozdro sześćset. Dajcie mi kartę, bo nie wytrzymam. Polimorf. To trochę przytrzyma. To nie przytrzyma za to.
Tak, bo jakbym wystawił tamtego, to on by mi go zabił bez jak...
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
O, jasne. Jeszcze mu dał...
Gotów do akcji!
Boska tarcza, nie pierwsze obrażenia. Dobra, obrażenia to nie jest polimorf. No. O, i zdjęło mu tarczę, jak miło. Tego od razu zabiję. A właściwie mogłem to rzucić, ale jak głupi jest. Odwaliłem w tym momencie. Dobra. Na razie tak. Oczywiście mogłem nie strzelać pociskiem, tylko wszystkim po jeden.
Wrota są otwarte.
Co to jest? Nie mam drugiego polimorfa na tą kartę.
Jeden strzał, jeden trup.
Dobra. Wygląda to miernie. Ale to nic, w tym momencie nie będzie aż tak źle. Zaczniemy od zniszczenia mu tego. Teraz pozbędziemy się pozostałych dwóch. Teraz wystawimy bestyjkę, bo by mi już nie starczyło na tego stwora. A muszę wystawić jakiegoś stwora. Dobra, to było logiczne, że on mi go nie zaatakuje.
Czekam na rozkazy.
O, pierwszy raz użył swojej umiejętności. Wystawiam mu stworka jeden jeden, ale akurat ten mu zwiększa, zwiększy jeszcze damage, to ma w tym momencie trochę więcej niż jeden jeden, bo dwa jeden. Ale to nic. Co my tu dostaniemy? Hmm. Okej.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Jeszcze jedną kartę podrzuć. O, no to teraz tak. Pociski. O, zabiłem. O, i obu zabiłem. A te pociski randomowo idą w cele, więc teoretycznie mogły, mogły wszystkie w niego pójść i wtedy byłoby dla mnie niekorzystnie. Tego, co sobie na razie zostawię i zaatakuję mu w H P. Jeszcze dwa many. Na razie tą manę oszczędzę. Dobra. Teraz on nic nie ma. No. Miałem jednego stwora, ale chociaż mocnego tutaj wystawionego. Szkoda, że on nie ma taunta. No już dwa w H P. Mnie teraz będzie mi chciał w H P jechać na siłę. Dobra, to teraz stawiamy tego. Tym atakujemy tego. To na razie bym zatrzymał, bo się może przydać. Wszystkie te czary na razie mogą się już przydać. Nie chcę ich tak po prostu rzucać na ślepo. No macie. sześć H P sobie uleczył sobie. Rzuci sobie rekruta. Za bardzo kart nie ma w ręce.
Czekam na rozkazy.
No.
Trzy do ataku dał temu rekrutowi, którego zdejmę na hita prawdopodobnie. Ogólnie tak. Wystarczy jeden pocisk wejdzie w tego gościa. No macie. <laughs> Pierwszy wszedł. Pięknie. Teraz dwa, sześć. To wrzucam. To. Zostało mu szesnaście H P i nie ma kart na ręce. O, okej.
Czekam na rozkazy.
No w tym momencie jestem na dobrej drodze do zwycięstwa. Pozbędę się tego za te... Albo właściwie po co ryzykować. Tak, ten przeżyje. Tak, ten przeżyje. sześć w H P. Murlok. jeden. I jeszcze jedną turę mu dam. No i to już będzie ostatnia dla niego.
Czekam na rozkazy.
Dobra, koniec. Wygrałem. Ale nie było tak łatwo.
Nawet się nie zorientują, kto idzie.
Ha, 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 ha. Nie musiałem tego robić. Ale właściwie można się trochę pobawić, nie? Walić w ryłu.
Ja się znęcam.
Kaboom! Jest drugi level! Jest trzeci level? Nie! Zabrakło, ale i tak jestem zwycięzcą. I odblokowałem Paladyna. I odblokowałem dwie karty.
O co chodzi odblokować Paladyna?
Jak wygrasz z jakimś czempionem, znaczy z jakąś klasą, to ją dostajesz. Tak na początku możesz odblokować wszystkie klasy. Ale nie musisz walczyć w treningu, bo z tego co wiem, to możesz walczyć z ludźmi. I też jeżeli się trafi klasa jakaś inna niż twoja i wygrasz, to ją odblokujesz.
Fajnie.
Dobra, ja bym chciał, chciał teraz talię swoją. O, jest moja kolekcja.
To świetne miejsce, co by przygotować se talię z ulubionymi kartami.
<laughs> Ten jest gościu świetny. Stwórz własną talię. Mag. Wybierz. E, no i co? A, gra się ścięła? Znaczy to jakoś trochę dziwnie się ścięła. Bo ona się nie ścięła. Nie czaję. Co się z nią stało? Ktoś mi powie, czy ta talia się ścięła, czy co? Znaczy, czy ta gra się ścięła? Niby kursorem mogę ruszać na tym pasku, też mogę wszystko robić. What?
<laughs> Zepsułem grę. Nie no, to jest beta, to takie coś ma prawo się działać. Wyłączę i włączę. A sobie obejrzycie filmik.
Przycupnij se przy kominku.
Nie, nie obejrzycie. <laughs> Haha. Ha. No ja chcę, ja chcę tą talię włączyć. No i teraz się zrobiło! <laughs> Okej, więc tak.
Mogę ci z tym pomóc. Oto kilka wskazówek.
Zacznij od dodania paru kart klasowych. Na pewno ten. Na pewno to. Na pewno to. E, drugie to. To jest ok. W ogóle drugi polimorf. To jest spoko. To też jest spoko. Teraz się zaczynają damage'owe. Daję jeden punkt do prawy. Ta karta jest fajna. To jest zwykły Murloc dwa jeden. A to jest dwa jeden z przywracaniem życia. To jest na pewno spoko. To jest dwa jeden z szarżą. Siła zaklęć plus jeden. To może na razie nie. To się właściwie może przydać. Przyzywa dzika jeden jeden, a dzik ma jeszcze szarżę. To jest fajne. To ma taunta. To jest na razie takie ten. Otrzymujesz plus jeden, plus jeden każdego innego przyjaznego. To jest ok. Mm, to jest ok. dziewięć pięć. To jest na pewno ok. To już jedno miałem. To może nie. To może tak właściwie za pięć jest nie najgorsze. To jest takie trochę bardziej tankowate, ale tego jednego bym wziął. Przyzwijmy.
A, fajny. Ale trochę kosztowny. Takiego murloka bym sobie wziął jeszcze jednego. Tego też jeszcze jednego. Tą. dwa pięć z szarżą. Ten jest spoko. Ten oczywiście musi być. Murlok za dwa, który przyzywa coś za jeden. Ale to jest przegięte zbytnio. Znaczy za drogie trochę. Ten ma w sumie town, to jest dwa dwa, taki sobie. Ta jest fajna karta. Teraz tak. Eee, to i to już tyle, tak?
Mm, ta talia wygląda solidnie. Sprawdź ją w akcji.
Ogólnie wydaje mi się, że fajnie by było mieć dwóch tych. Na, na razie to tak, popatrzmy co mamy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart za jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kart za dwa. To jest ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart za trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart za cztery. Hmm, może te karty za cztery trochę obniżymy. Znaczy głównie tu polimorf i kula ognia, nie? Jest mało stworów, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery karty za pięć i jedna karta za sześć, jedna karta za siedem. To nie wygląda źle, ale bym chciał jeszcze jednego tego z prowokacją dorzucić. Ten ma szarżę. Wydaje mi się, że ten będzie lepszy. On ma jednak tego taunta. Ten jest niekoniecznie potrzebny. Można by tego spróbować. Znaczy, jeżeli chodzi o kartę za pięć. To jej w końcu nie mam, nie mam je dwie. To jest max. E, dobra. Co tu jeszcze jest za pięć ciekawego? To jest za słabe za pięć. Otrzymy każdego innego przyjaznego stworzenia na polu bitwy. O, i to jest nawet fajne. Więc można wywalić jedną tą. Znaczy nie. To uzdrawia wszystkich. Pierdzielić uzdrowienie, wolę damage. No. Znaczy właściwie tego chciałem wyrzucić, nie? Ale on ma taunta i ma... Mm. Mam już tego z tauntem. Niech będzie ta, co, ta co leczy. Niech będzie ta, co leczy. Okej. Tu jest za sześć, za siedem, dobra. Więc to wygląda ogólnie tak. Niech będzie ta talia. Moment, ona jest, tak? A, tu mam rozpiskę. Rzeczywiście. sześć kart za jeden, siedem za dwa, pięć, pięć kart za trzy, sześć kart za cztery, cztery karty za pięć, jeden i jeden. Dobra, tak może zostać według mnie. I ja bym sobie teraz poszedł zagrać na jakiegoś człowieka, ale... Hmm.
Hardcore.
No, trochę tak. Nowe zadanie. Pierwsza krew. Rozegraj pojedynek.
Ale to może za chwilę. Czekajcie, zrestartuję streama.